Wylewaj się na nas, przebitego serca Jezusa, Jezusa. Duchu miłości, wylewaj się na nas, przebitego serca Jezusa, Jezusa.
Teraz jest ok.
Tak, Duchu Święty, niech Twoja miłość teraz przenika nasze serce. Oddajemy się Tobie, oddajemy pełną kontrolę nad naszym życiem. Ty, Panie Jezu, zabierz wszelkie nasze rozterki, wszelkie nasze lęki. Prosimy Ciebie, abyś przyszedł swoim pokojem do naszego serca. Oddajemy teraz Tobie to wszystko, co jest trudne dla nas. Wszelkie bóle, wszelkie cierpienia, wszelkie trudne sytuacje. Ty z każdej sytuacji, Panie, wyprowadzasz dobro. Proszę, oddaję Tobie to wszystko. Ufam Tobie, Panie, że Ty z każdej sytuacji masz rozwiązanie. Teraz w pełni ufności z wiarą patrzę przed Twoje oblicze. Stoję jak małe dziecko, proszące i wołające Tato o pomoc. Proszę Cię, Tato, abyś teraz przytulił mnie do swojego serca, abyś opatrzył łzę z mojego policzka, abyś mnie mocno przytulił, abyś uciszył burzę mego serca. Ty mówisz, dziecko moje, jestem przy Tobie. Już dobrze. Dziękuję Ci, Panie, że mogę być Twoim umiłowanym dzieckiem, ukochanym, wybranym, upragnionym, żeby choćby matka i ojciec mnie nie pragnęli, Ty już mnie pragnąłeś od początku. Dziękuję Ci za tak wielką miłość w stosunku do mnie, że Ty pragniesz mieć ze mną głęboką relację, relację miłości. Uwielbiam Cię, Panie, w tej ogromnej miłości, ojcowskiej miłości. Bądź uwielbiony.
Duchu miłości, wylewaj się na nas, przebitego serca Jezusa, Jezusa. Duchu miłości, wylewaj się na nas, przebitego serca Jezusa, Jezusa. Duchu miłości wylewaj się na nas, przemiłego serca Jezusa, Jezusa.
Błogosławimy Cię, Panie, Ty, który jesteś Bogiem dobrym, pełnym miłości, miłosierdzia. Błogosławimy Cię, bo do Ciebie możemy przychodzić z każdą sprawą. Tobie możemy zawierzać każdą sprawę. Tobie możemy zawierzyć nasze życie. Uwielbiamy Cię, Panie, w naszym życiu. Uwielbiamy Cię, bo Twoja łaska nieustannie nas wspomaga. Twoja miłość nieustannie nas dotyka, przemienia. Błogosławimy Cię, Panie. Chwała Ci, Panie. Kto do Ciebie przychodzi, tego precz nie odrzucasz. Błogosławimy Cię, Panie, i wywyższamy. Chwała Ci, Panie. Bądź uwielbiony, Panie, w każdym człowieku, którego stworzyłeś na swój obraz i podobieństwo. Błogosławimy Cię, Panie, w darze życia każdego człowieka. Błogosławimy Cię, Panie, wywyższamy Cię. Chwała Ci, Panie. Błogosławimy Cię, Panie, w każdym dobru, którego doświadczamy, które jest obecne na świecie, bo wszystko dobro od Ciebie, Panie, pochodzi. Dlatego Cię błogosławimy, Panie, wywyższamy Cię, wychwalamy Cię, bo jesteś dobry, bo jesteś Bogiem z nami. Chwała Ci, Panie.
Chrystus Pan, Boży Syn, Zbawca nasz, zgodził się wziąć mój grzech, za mnie umrzeć chciał. Ażebym znał mój ogrom i wiedział, że krew Jego zbawia, oczyszcza i leczy. Wywyższony bądź, Jezu Baranku, Tyś jedyny Odkupiciel, Tyś mój Król. Wywyższony bądź, Boży Baranku, przed Twym tronem dziś najwyższy składam hołd. Chrystus Pan, Boży Syn, Zbawca nasz, zgodził się wziąć mój grzech, za mnie umrzeć chciał. Ażebym znał mój ogrom win i wiedział, że krew Jego zbawia, oczyszcza i leczy. Wywyższony bądź, Jezu Baranku mój, Tyś jedyny Odkupiciel, Tyś mój Król. Wywyższony bądź, Boży Baranku, przed Twym tronem dziś najwyższy składam hołd. Wywyższony bądź, Jezu Baranku mój, Tyś jedyny Odkupiciel, Tyś mój Król. Wywyższony bądź, Boży Baranku, przed Twym tronem dziś najwyższy składam hołd.
Tak, Panie, uwielbiam Cię w Twojej najdroższej krwi, w której mam uzdrowienie, w której mam uwolnienie, w której mam odpuszczenie wszelkich grzechów. Uwielbiam Cię, Panie, bo Ty za mnie oddałeś swoją najdroższą krew. Moje imię jest wyryte na Twoich dłoniach. Ty mnie ukochałeś odwieczną miłością, czego dowodem jest krzyż. Za mnie oddałeś swoje życie, abym miał życie w obfitości. Uwielbiam Cię, Panie, w tak wielkiej ofierze, którą zdobyłeś dla mnie. Dziękuję Ci, Panie, za ten trud, za to cierpienie. To wszystko jest dla mnie. Dziękuję Ci, Panie, że Ty nie gardzisz mną, że Ty kochasz mnie taką, jaką jestem, słabą grzesznikiem, że Twoje miłosierdzie jest ogromne, bo krew i woda wypływa z Twego I oczyszcza moją duszę. Uwielbiam Cię, Panie, w Twojej ogromnej miłości. Gdybyś miał jeszcze raz umrzeć na krzyżu, przejść te wszystkie męki, zrobiłbyś to jeszcze raz, ze względu na mnie. Dziękuję Ci za Twoją ogromną miłość, że Ty nie wahałeś się podjąć tak wielkiego cierpienia i tak wielkiego bólu. Dziękuję Ci, Jezu, że ukochałeś mnie odwieczną miłością. Bądź uwielbiony, Panie.
Bądź uwielbiony, Panie. Pragnę Ci też przyprowadzać tych wszystkich, którzy jeszcze nie poznali Twojej miłości. Niech Twoja krew spłynie na nich. Pragnę Cię uwielbiać w każdej kropli Twojej krwi, przez którą zbawienie jest też dla nich. I chcę Ci teraz przyprowadzać te wszystkie dusze, które tak pragną miłości, a szukają jej w złych miejscach. Panie, Twoja miłość jest ogromna. Ty ukochałeś grzesznika. Bądź uwielbiony, Panie, nie daj zginąć nikomu. Bądź uwielbiony.
Panie zastępów, szczęśliwy człowiek, który ufa Tobie. Chwała Ci, Panie. Choćbym przechodził przez ciemną dolinę, zła się nie ulęknę, bo Ty jesteś ze mną. Chwała Ci, Panie.
Chrystus Pan, Boży Syn, Zbawca nasz, zgodził się wziąć mój grzech, za mnie umrzeć chciał. A żebym znał mój ogrom i wiedział, że krew Jego zbawia, oczyszcza i leczy. Wywyższony bądź, Jezu Baranku mój, Tyś jedyny Odkupiciel, Tyś mój druh. Wywyższony bądź, Boży Baranku, przed Twym tronem dziś najwyższy składam hołd.
Wywyższony bądź, Jezu Baranku mój, Tyś jedyny Odkupiciel, Tyś mój Król. Wywyższony bądź, Boży Baranku, przed Twym tronem dziś najwyższy składam hołd.
Panie, dziękuję Ci też za Twoją miłość do końca, za to, że dzięki Tobie mam przystęp do każdej łaski, za to, że dzięki Tobie mam odpuszczenie moich grzechów. Ty mnie podnosisz z każdej mojej słabości, z każdej mojej choroby. I Ty, mimo moich słabości, mimo moich grzechów, ukochałeś mnie do końca. I Twoja miłość jest niezmienna. Bądź uwielbiony, Panie.
Bądź uwielbiony, Panie, w Twoim miłosierdziu. Pragnę Cię uwielbiać w Twoich robotnikach. Chcę Cię uwielbiać w każdym powołaniu kapłańskim, w każdym sakramencie, który ustanowiłeś w swoim Kościele. Ale teraz szczególnie chcę Cię uwielbiać w miłosierdziu, w sakramencie pokuty, pojednania. Panie, powołuj nowych robotników, żniwo wielkie. Panie, proszę Cię o świętych kapłanów, o nowe święte powołania. Niech Twoje słowo jest głoszone z mocą. Niech Twoje miłosierdzie przelewa się na świat przez konfesjonały. Panie, bądź uwielbiony, bądź uwielbiony.
Chcemy też, Panie, wyznawać, że nie dano nam pod niebem żadnego innego imienia, w którym moglibyśmy być zbawieni. Chcemy uwielbiać, Panie, Twoje święte imię, w którym jest nasze zbawienie, w którym jest nasze zwycięstwo. Chcemy oddawać Ci, Panie, należną chwałę i cześć, bo Ty rzeczywiście jesteś Panem, bo Ty rzeczywiście jesteś Królem naszych serc, całego świata.
Chcemy stać u Twoich stóp, chcemy oddawać Ci hołd, taki, jaki Ci się należy. Z głębi naszych serc chcemy oddawać Ci swoją cześć, swoją chwałę, bo Ty, Panie, jesteś godzien wszelkiej czci, wszelkiego uwielbienia. Ty, Pan Panów i Król Królów, który przyszedłeś na ten świat, aby nie Tobie służono, ale służyć i oddać swoje życie za wielu. Chwała Ci, Panie.
Przyjdź, Jezu, i króluj nam. Jezu, jesteś królem, oddajemy Ci cześć. Stoisz tu pośród dzieci Twych. Wielbimy majestat Twój i wielbiąc Ciebie wznosimy tron. I wielbiąc Ciebie wznosimy tron. I wielbiąc Ciebie wznosimy tron. Przyjdź, Jezu, i króluj nam.
Panie Jezu, pragniemy teraz, abyś Ty przychodził do nas w mocy Twojego słowa. Niech ono nas prowadzi, niech nas przemienia, niech dotyka naszych serc. Prosimy Cię, Panie.
Słowa z Ewangelii według świętego Jana. W ostatnim zaś najbardziej uroczystym dniu święta Jezus stał i zawołał donośnym głosem: Jeśli ktoś jest spragniony, a wierzy we mnie, niech przyjdzie do mnie i pije. Jak rzekło Pismo, rzeki wody żywej popłyną z jego wnętrza. A powiedział to o duchu, którego mieli otrzymać wierzący w niego. Duch bowiem jeszcze nie był dany, ponieważ Jezus nie został jeszcze uwielbiony. A wśród słuchających go tłumów odezwały się głosy: Ten prawdziwie jest prorokiem. Inni mówili: To jest Mesjasz. Ale mówili drudzy: Czyż Mesjasz przyjdzie z Galilei? Czyż Pismo nie mówi, że Mesjasz będzie pochodził z potomstwa Dawidowego i z miasteczka Betlejem, skąd był Dawid? I powstał w tłumie rozłam z jego powodu. Niektórzy chcieli go nawet pojmać, lecz nikt nie podniósł na niego ręki. Oto Słowo Boże.
Pan Jezus jeszcze nie został uwielbiony, ale na czym polega to uwielbienie? To uwielbienie, on sam o tym mówi, krzyż to jest wywyższenie, krzyż to jest cierpienie, ale w nim się dokonuje uwielbienie. I dzięki temu cierpieniu potem my możemy korzystać z Ducha Świętego, który wypływa, tak jak wszystkie sakramenty, z Jego serca. Ale to serce czym jest? Jakim ośrodkiem, głównym ośrodkiem przede wszystkim woli. Woli człowieka. W woli człowieka znajduje się miłość. I ta miłość to właśnie kierowała Chrystusem. Miłość Boga i miłość też człowieka. Gdyby nie ta miłość, to Chrystus nie poszedłby na krzyż po to, żeby nas zbawić. Bo mógłby sobie wtedy powiedzieć, a jak chcą iść do piekła, to niech tam idą. To jest ich sprawa. Ale Pan Jezus poszedł na krzyż, żeby zapłacić, wynagrodzić majestatowi Bożemu za wszystkie grzechy wszystkich ludzi. Najwięcej go może, bo tak czasami się z różnych pism mistyków można odczytać, że najwięcej go kosztował ci, którzy odrzucają tą łaskę. Ci, którzy ją przyjmują, a szczególnie chętnie i z radością, to nie stanowi jakiegoś wielkiego ciężaru dla Chrystusa. Ciężar stanowią ci, którzy nie chcą przyjąć Jego łaski. Stąd między innymi Jego modlitwa, gdzie pocił się krwią. Tak działa odrzucenie Boga, odrzucenie Jego łaski. Ale Chrystus to wszystko przyjął. Bo gdyby chciał przyjąć tylko tych, którzy są dobrzy, którzy go przyjmują, no to znalazłby jakiś inny sposób, łatwiejszy.
A to jest najtrudniejszy sposób. Największa, najgorsza śmierć. Śmierć na krzyżu była zarezerwowana dla wielkich złoczyńców, nie dla niewolników, nie dla wolnych Rzymian czy obywateli. Dlatego święty Paweł został ścięty jako obywatel rzymski. A więc miłość. To kierowało Chrystusem, to powinno też kierować nami. Może tyle na razie.
Na tym kończymy naszą transmisję i zapraszamy na spotkanie za tydzień.